Kiedyś ktoś powiedział, jeden z wielkich Polaków, że nie można zdobyć niepodległości bez kropli krwi. To był skrót myślowy, który sprowadzał się do tego, że nie można zdobyć niepodległości bez wysiłku i ofiary. Otóż w 1989 roku niektórzy w Polsce, a także i poza Polską nas chwalono za to, że władze komunistyczne zostały odsunięte aksamitnie, bez ofiar, bez wysiłku tak naprawdę z naszej strony. A to także prowadziło do sytuacji, w której ta niepodległość nie była taka, jakbyśmy chcieli, żeby ona wyglądała. I płaci się. Płaci się w każdej sytuacji. Można zapłacić od razu, a można płacić w ten dług niejako spłacać w czasie. I my ciągle spłacamy ten dług w czasie. I być może jesteśmy pod koniec tych opłat, ale w każdym razie te minione ćwierć wieku, ponad ćwierć wieku, te nasze wysiłki, by no, także i premiera Jana Olszewskiego wtedy, w 1992 roku, żeby przełamać szybciej do tej niepodległości dojść. One były hamowane, one były kontestowane. To, co od 4 lat możemy w Polsce robić, to są rządy tego obozu patriotyczno-niepodległościowego, Prawa i Sprawiedliwości.